Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Amnezji. Spotykamy się w trochę innym miejscu, ponieważ szukałem, starałem się wymyśleć, jak zapalić w tym piecu. Widzicie, tutaj rzucałem młotek i książkę, może wam to pokazywałem, może nie. Tak mi przyszło do głowy, że może użyć węgla. Tylko nie jestem pewien, czy to jest taki genialny pomysł. Jest za mało węgla, okej. Czyli jesteśmy na dobrej drodze. Jezu, spotkamy potwory w tym odcinku. Znaczy, nie żebym tam wiedział albo wam spoilerował, ale po prostu czuję to. Tak mi zniszczyły nerwy tamte potwory. Uff, naprawdę się źle po nich czuję. Czy dobrze myślałem? Jej, jestem geniuszem. Dosłownie. A teraz proszę odpalić tą windę. Teraz, bez względu na wszystko, spieprzamy stąd, nawet jeżeli zobaczymy potwora. Ała, biegnij, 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 biegnij. Dobra, jeżeli mam mnie tylko cień straszyć, to dziękuję. Znaczy, to się cieszę. Wyłaź. Tak. I idziemy dalej, okej. O, bo to. Cholera, biegniemy. Co? Not fucking no! No way, bitch. No. A, czyli nawet nie, jeśli to nie miałbym gdzie iść. Czekajcie chwilę, ja sobie sprawdzę tylko, jak się nagrywa. Okej, wszystko jest w porządku, więc ruszmy, spieprzajmy stąd jak najdalej. Przecież już działa, nie pieprzcie głupot. Ale no, jak znając życie, to pewnie na dole będzie coś strasznego. Dopiero 3 minuty filmu.
Spokojnie. Jeszcze niżej? Nie, jak będzie za nisko, to wtedy będzie kiepsko. W ogóle po co my zjeżdżamy tak nisko? Tak cholernie nisko. A nie. O, fuck. No, o! O, nie! O kurde. O, o! Fuck. O Boże. O, super. Rozrąbała nam się winda. Get up. Get up, please. Get up! Już? Okej. Wybaczcie takie cięcie, ale ktoś mi po prostu wszedł do pokoju i się przestraszyłem.
Come, this way.
What was that?
Forgive me, I should have warned you. One of my responsibilities as a baron is that of a prison warden.
O, w dupę.
This is where criminals are locked up.
Like a dungeon?
Very much so. Come, don't linger.
Jasna cholera. O, dobra. Hups. A, chodźcie tu. Lubię sprzątać w amnezji. No, chodź. Tu nie powinno na razie się nic pokazać, tak mi się wydaje. Tylko żeby nie było potwora na razie. Bo tam to było taki rozwalony mózg miałem. Jeszcze pobiegłem na chama przed niego. To już naprawdę było bardzo, bardzo głupie. O, kamyki, kamyki. Tak sobie właśnie myślałem, że może znajdę sobie takiego przyjaciela w końcu w tej grze. Tylko jakby tu światło gdzieś było, bo nie mam dużo kasy. Kasy, co ja pieprzę. Widzicie, co strach robi z człowiekiem? Nie mam dużo oliwy. I tak myślałem, żeby wziąć sobie takiego przyjaciela jak PewDie, tylko to by nie był Stefano, nie i ta sama figurka. Tylko zrobiłbym po prostu z niego Ruska. Ruskiego. O, karamba, nie. Za ciemno trochę. I za mało oliwy, zbyt mało oliwy. I czemu się zawiesza? Aha, bo ktoś jest dostępny. O kurde! O kurde, co to jest? Ej, ja nic nie widzę teraz, czekajcie. <laughs> Zwiększymy gammę, tak na chwilę tylko. Po prostu nie chcę tak tej oliwy po prostu, jak to się mówi? Zmarnować, ale to się jakoś inaczej mówi.
Skradajmy się trochę. Widzicie co nieco, prawda? Dobra, tu jest światło, czyli możemy zmniejszyć. To tam jeden i coś tam. To ma być tak, że jeden kwadrat ma być widoczny, drugi trochę mniej. Dobra, już go widzę. Okej. Tak jak pamiętacie, miałem robić sobie checkpointy. Mip, mip, myszeczko. Głupia mycho. Wkurzasz mnie. Co to jest? Oh, widzę, że coś mi się tu uwolniło nieładnego. Wow! Paskudy, zostawcie biednego Maćka i biednego Danielka. O, w dupce. Wybaczcie, ale w tym miejscu po prostu byłem bardzo ciekaw kiedyś amnezji i sobie włączyłem amnezję. I w tym miejscu właśnie pamiętam, jak tam był potwór. Więc pozwolicie, że na razie tam nie pójdę. Co to? Młotek! No proszę. Wybaczcie, ale jest późno w nocy, co nie późno tak bardzo, ale... O nie! Co jest? What the fuck? Schowajmy się tu. Muszę się popatrzeć trochę na ten. Co jest? Nie wiem, czy skończyłem myśl, ale po prostu tam wiedziałem, że jest potwór. I po prostu nie chcę tam jeszcze iść, bo jest po prostu późno dosyć, a jak ja zobaczę tego potwora, to po prostu nie będę spał. I chyba za dużo razy użyłem słowa po prostu. No cóż. A, trudno. Zamknięte. Ej, ciężko mi się chodzi tu. No, otwórz się! Nie, tu nie przeżyję. O, dobra, jest jeszcze trochę oliwy. No ale patrz, kogoś oliwę znaleźliśmy, nie cieszysz się?
Tak mi się wydaje, że tam potwór będzie. A dobra, to jest taki spoiler straszny. A ja nie chcę spoilerować, ani nie chcę się dowiadywać, co tam jest. O kurde, on tam jest. I mnie widzi! Spieprzać! Oliwa! Zostawiłem oliwę! Co tu jest? Co tu jest? Ciemno, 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 ciemno. A ja nie mam gdzie uciekać. Nie mam gdzie uciekać! Boże, co się dzieje? On mnie cały czas goni. Jak długo mogę sprintować? Niedługo. Zamknięte. Landanum. No ja nie mam jak go zgubić. No i... No, padłem tu. Nie możesz się poddać. Jak się nie mogę poddać, jak nie wiem gdzie uciekać? O Boże. Gdzie ja jestem? Aha, po prostu tu znowu. A to mnie nic nie zaskoczy. Tylko że znowu mam wszystkiego mało. No to co, pobiegnijmy tam na chama. Znowu tu będziesz? Nie, nie macie. Ale jak on mnie zobaczył w ciemności? Dobra. O, spokój.
Where
Peace.
did she go?
Która minuta? 11, jeszcze 9 minut.
You're just making things worse. Look, this is no place for a young girl all by herself. She could be hurt or worse. There's no telling what horrors await down there.
I akurat musiała się skończyć retrospekcja. No po prostu poczekam tu do końca odcinka, bo nie wyrobię. Dłuto. Ale czy mogę przebić dłutem i młotkiem drzwi? Zaraz. Muszę popatrzeć po prostu, czy nie idzie tam potwór. Wybaczcie, ale muszę się pogapić trochę. Bo po prostu nie wiem, co robić, a nie chcę tu znowu paść. Paść ofiarą. Czego potwora po prostu nie ma. A spróbujmy. Tap. <laughs> LOL, otworzyłem.
Zamykamy. I co tu? O, oliwka. O, dużo oliwy. I aż, no, nie powiem, co zrobiła. No i tylko po to! Aha, bo ja sobie to... A nie, to było otwarte. No i nic tu nie ma? Nie. Chyba nic. Czekajcie, chwilkę tu muszę posiedzieć. Dajcie mi odpocząć moim spętanym nerwom. No i teraz nie wiem, gdzie iść znowu. Po prostu boję się otwierać drzwi. Znowu. Sam Shiver Style. Pi, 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 pierniczcie się. Chodź. Mam kryzys oliwy, potrzebujecie. Głupie myszy. O, koleś. Mam nadzieję, że po prostu siedzisz w ustępie. O, jest kolejna retrospekcja. Jak się cieszę.
But Mother, I don't want to leave without you.
Hurry, child. You must go. Find Gabriel, the outlaw, and tell him to alert the king's men.
Tworysia. Ła, ho, ho, ho.
No, you come too.
Please, we don't have time to make the hole any wider.
Miałem brzydkie skojarzenia.
Someone is coming. Hurry! I'll cover the hole with the bed. Everything will be fine. I promise.
Okej, czyli tutaj jest gdzieś dziura. Tylko mam nadzieję, że po prostu nic mnie tu nie zaskoczy. No chodź. Ja muszę to... A, nie, mogę iść. Dziura jest zbyt wąska, powiadacie. Błagam, powiedzcie, że tym mogę to rozwalić. Jest! Tak! Siła! Pieprzcie się, głupie potwory. Idę na dół. Słyszałeś, pieprzońcu? Mogę już sobie iść stąd. A ty mi możesz cholerę zrobić. Hu, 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 hu. Ła! <laughs> Chciałem tak ładnie wejść, a nie wskoczyć. Uff, dobra. Oj, no, musi być kiedyś ten pierwszy raz, żeby paść.
W dziurach nic nie powinno być. Może ja się wydostanę na zewnątrz gdzieś. Bym był bardzo szczęśliwy. No chyba potwora mi nie wsadzą do dziury. Nieprawdaż? Dobra, tu jest zamknięte. Ała, no. Ała, co ja gadam? No, nie zawieszaj się. No. Czekajcie chwilę, muszę ogarnąć. No już? Chyba już w porządku. Ej, no! O, okej. Kolejna dziura. Czekajcie. Weźmy to tam. Jakby co, to chyba mogę się tu wrócić. Czekaj, on klęczy teraz, Daniel, tak mi się wydaje. A wywalmy to tam. I po prostu się tu cofniemy, jakby co. No i dalej. Kuchnia. O, chodźmy do kuchni. Lubię kuchnię. Często tam, dużo tam czasu spędzam. I nawet nie jest tutaj. O, jak ładnie tu. O, jak tu przyjemnie, ale się cieszę. O, świnie. Mięso. Chodź, chodź ze mną, będziesz moim przyjacielem. No chodź. Bym tak bardzo chciał mieć przyjaciela w tej grze, żeby się nie bać. No bo to byłbym się już pobawił przynajmniej. Czekaj, mogę cię zdjąć z tego haka? Chyba nie bardzo. Co to jest? Ała, to jakiś kwas. W kuchni znajduje się pełna beczka kwasu. Nie mam do czego tego zebrać. To jest Lando Pungo i Landanum Compadre. Trochę krzesiwców. I tyle? Zobaczcie, co chwilę mi ktoś wchodzi do pokoju. Ja nie chcę po prostu nagrywać tego, jak na przykład moja mama wchodzi i mówi: Maciuś, w co ty grasz? Mówiłem, nie graj w takie gry. Ale cóż.
2nd of August, 1839. I have arrived at the village of Altstadt. It's a haven in the midst of a vast forest and the last stop before my final destination, Castle Brennenburg. It's late in the evening, and the outrider, who has been with the coach since Bremen, advised me to wait until morning before I venture further. I've arranged for a bed at Der Müller, the village's only inn, and am now waiting for the sun to rise. I try to sleep, but as I close my eyes, I see the men who fell victim in London. My fear and shame forces me to witness the same scenes over and over. They are dead because of me.
A mam nadzieję, że nie będę tutaj tak często padał. Ale tak mi się wydaje, że będziemy kończyć ten odcinek. No, <laughs> i tak jeszcze myślę, że jakieś zakończenie tutaj dam. No to co, będę się żegnał z wami, bo co tu jeszcze mam mówić? Czy coś tu będzie? Flaki z olejem, nic nie ma. O! Jest! Mój compadre amigo! Lubię te świnie, bo tak <laughs> fajnie się gibią. Nazwę cię, kolego... Jakoś cię chciałem fajnie nazwać. Nie wiem, będziesz Rus. Nie wiem, jak się nazywa, ale będziesz fajnie, fajnie się gibał. Popatrzcie na te ruchy. Przykumaj te kocie ruchy. Yeah. O, patrzcie, akrobata. No, super. I takim akcentem akrobatycznym będziemy kończyć. No, skończmy ten odcinek po prostu. I tak więc trzymajcie się, do zobaczenia. Fajna dupa świni. No i tyle. Pa, pa. Aaaa, nie! Co jest? Bla! On mnie goni! A, goni mnie, goni, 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 goni! Nade mną, nade mną, nade mną. Goni, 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 goni.